Stachu, co ty tu robisz o tej porze? Przestań się drzeć, kretynie, bo wszystkich pobudzisz. Dlaczego sobie włożyłeś latarki w oczy, ty pieprzony masochisto? Żeby móc czytać po ciemku. I to nie są latarki, idioto. A co ty właściwie czytasz? Próbuję znaleźć jakiekolwiek informacje o tym pucharze. Wydaje mi się, że potrafi robić rzeczy, o których się nawet filozofom nie śniło, a potrafi sprawić, żeby filozofom zaczęły się śnić rzeczy, które potrafi ten puchar. Nigdy nie zrozumie twoich wywodów myślowych. Eee, co? Ech. Nieważne. Czas sprawdzić, czy ten puchar rzeczywiście robi to, co myślę. To myśl o jedzeniu, bo jestem głodny. Nie o to mi chodziło. Kim wy do cholery jesteście i czego ode mnie chcecie?
Dowiesz się wszystkiego już niedługo. Radziłbym ci się przygotować.
Stachu, o co tu chodzi? Jeszcze nie wiem, ale lepiej posłuchać jego rady. Elo barman, dawaj browca. Na krechę biorę. Jasne, i dorzucę jeszcze w promocji drinka z moją spermą. Cześć przystojniaczku. Może ci wsadzić?
Nie!
To jak będzie? Wsadzić ci? Nie opieraj się. Będzie dużo frajdy, to ja się dołączę i wsadzę też swojego. Wsadzić, ruchać, zalegalizować. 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 Nie opieraj się. Poczujesz przez chwilę lekki ból, ale później przejdzie, będziesz w siódmym niebie. Zapewniam cię. Będzie fajnie. Po kilku razach pokochasz, będziesz błagać, żeby wsadzić go do buzi, przystojniaczku. Wielkie dzięki za pomoc, przyjacielu. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
Nie!
No skoro tak nalegasz, to możesz mi wylizać dupę.
Nie!
Ja pierdolę, ale koszmara miałem. Dzień dobry maleńka, nagotuj mi trochę bigosu, bo mi zaraz żołądek wysiądzie. Spoko, i dodam jeszcze trochę spermy dla poprawy smaku.
Nie!
Pierdolone koszmary. Aż się w gacie zjebałem. Piotrusiu, wstawaj, już jest rano. A co z resztą plakatów? Piotrusiu, a czy ty przypadkiem nie zapomniałeś przybić gwoździ? Rety i sajku, zupełnie wyleciało mi to z głowy.
Witaj wodzu. Są nowe instrukcje od komunistów. Przejęcie władzy w mieście odbędzie się już dzisiaj. Co tak szybko? Nie znaleźliśmy jeszcze haka na paladynów. Dostaniemy w ogóle wsparcie? Tak, Siergiej wyśle jakiegoś swojego zaufanego człowieka. Ponoć ma plan, jak uniknąć zamieszek po zdobyciu władzy. Dobra, zawiadom resztę chłopaków. Spotkamy się przy ratuszu za godzinę. Dobrze, że cię widzę. Mam do ciebie sprawę. O co chodzi? Twój kumpel w czerni przyprowadził do nas jakiegoś farmera. Gra z chłopakami w pokera i uzależnia ich od hazardu. Możesz coś z tym zrobić? A tak właściwie to czemu tak dziwnie chodzisz? Bo się zjebałem w majty. Ja na twoim miejscu bym się nie śmiał. Niby dlaczego? Bo mnie zaraz przewiniesz. No chyba cię popierdoliło. Kurwa, ja tu pomagam, farmę podbijam, najemników zajebywuję, a tu w chwilach, gdy człowiek leży w gównie, to go nikt nie chce przewinąć. Ja nie jestem od tak gównianej roboty. Gdzie jest Stachu? On mi na pewno pomoże. Przebywa w prawej części budynku. Piotrusiu, co my teraz zrobimy? Nie uzbieraliśmy ani grosza, a potrzebujemy aż pięć tysięcy złociszy. Może założymy jakiś interes? Coś, co ludzie na pewno kupią, a czego nikt inny nie ma. To może sprzedawalibyśmy lemoniadę? Genialne. Ale jak się w ogóle robi lemoniadę? No lemoniada jest żółta i siki są też żółte, więc pewnie smakują podobnie. Wystarczy tylko dosypać kilka ziół, które dziadziuś używa do robienia mikstury i będzie gicio. Isajku, jesteś genialny. Siema. Ale żeś mnie kurde przestraszył. Sorry stary. Mam do ciebie ważną sprawę. Zamieniam się w słuch. Miałem ciężką noc i zjebałem się w majty. Możesz mnie przewinąć? No chyba cię popierdoliło. Kurwa, myślałem, że chociaż na ciebie mogę liczyć. Ja nie jestem od tak gównianej roboty. Zresztą jak ja mam to niby zrobić? No jak to jak? Magicznie rzecz jasna. Dobra, zobaczę, co uda mi się wykombinować. Chyba mi się coś pojebało.
Ależ to kurwa zjebał!
Nie wkurwiaj mnie, dobrze?
I co ja mam z tym gównem zrobić? Nie wiem. Wyjeb gdzieś.
Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie?
Możesz mi powiedzieć, co się ze mną dzieje? Bez przerwy śnią mi się koszmary. Najpierw musisz mi opowiedzieć, o czym ci się one śnią. Przyszedłem sobie do karczmy na browca, a tam wszędzie były pedały, które chciały mnie zgwałcić. I ty też tam byłeś. I co robiłem? Byłeś jednym z nich i chciałeś, żebym ci wylizał dupę. Chwila, a jak ty właściwie wyglądasz? Nigdy nie pokazałeś swojej twarzy. Ukrywasz coś? Eee, chwila, do czego ty zmierzasz? Skąd mogę mieć pewność, że nie jesteś jakimś pedałem? Ściągaj szatę i pokaż, kim jesteś naprawdę. Ciebie do reszty pojebało, mówię poważnie. Wyskakuj z tego wdzianka. Eee, czym ty do cholery jesteś? Nie wiem. Wygląda mi to na jakąś specyficzną wiązkę magicznej energii. To ty jesteś Bogiem? Nie przesadzaj. Co prawda straciłem pamięć i nic o sobie nie wiem, ale Bogiem na pewno nie jestem. Teraz czas zająć się twoim problemem. Już wiem, co ci jest. Zapomniałeś wziąć z Akrony swojego misia. Faktycznie, jak ja mogłem zostawić mojego analnego rozpruwacza samego? Mam nadzieję, że padaka go karmi. Nazwałeś misia analny rozpruwacz? I jaka padaka do cholery? Nie jaka, tylko jaki, bo to mój kumpel, kretynie. A poza tym, co jest dziwnego w tym, że tak nazwałem swojego misia? Nieważne, nie mam zamiaru się z tobą o to kłócić, bo to bez sensu. Idź po buraka, jest w karczmie. Pożegnamy się z Wojtasem i jego ludźmi i wrócimy do miasta.
Już miałem wstać i podejść do klawiszy, już się oparłem o poręcz fotela.
Ej ty! Co ty tam robisz?
Siedziałem dość długo, jadłem czereśnie w moim pokoju, równym jak cela.
Rozwiązuję krzyżówkę, a co? Nic. Po prostu cholernie mi się nudzi.
Już miałem wstać i podejść do pianina, gdy nagle widzę sześć główek Lenina.
Wiesz może, jak nazywa się broń dystansowa na trzy litery w środku?
Głowy Lenina z nad pianina, głowy Lenina z nad pianina, głowy Lenina z nad pianina, z nad pianina.
To na pewno chuj. Pasuje, ale jak chuj może być bronią dystansową? Normalnie. Mój wytrysk zabił kowala dwa lata temu. A jak nazywa się biały napój do picia na pięć liter? Zastanówmy się.
Mrówki rozlazły się z kart partytury, nie zostawiwszy na niej żadnej nuty.
To na pewno sperma. Nie pasuje. O jedną literę za dużo. No to co za problem wcisnąć dwie litery w jedną kratkę.
Nie mogłem już patrzeć na to robactwo z niecierpliwością.
Isajku, coś chętnych na naszą lemoniadę nie ma. Po ile ta wasza lemoniada? Piotrusiu, po ile sprzedajemy naszą lemoniadę? Potrzebujemy dużo pieniążków, więc może po pięćdziesiąt złociszy za butelkę? Strasznie drogo, ale niech będzie.
Ta wasza butelka jest pusta. Rety zapomniałem napełnić. Proszę chwilę zaczekać. To może innym razem. Wiesz, wydaje mi się, że musimy jednak znaleźć inny sposób. Nie oddam ci kurwa moich skarpetek. Uczciwie je wygrałem, a co mnie to? Mogę ci oddać poprzednio wygraną rzecz, a ty w ogóle coś wygrałeś? Tak, rękawiczki. Ej burak, honotu. Na nas już czas. Max i King to naprawdę ty? Spierdalaj. Nie będę się tulił do jakiegoś gołego przyjeba. No dobra, ale chociaż mógłbyś się uśmiechnąć na mój widok. Na twój widok dostaję co najwyżej wzdęcia i chce mi się srać. No dobra, cieszę się, że cię widzę, ale teraz czasu nie mamy. Trzeba się zbierać, ale ja nie pójdę goły. No to weź swoje ubranie i idziemy. Problem w tym, że je przegrałem w pokera. Kurwa, to kto ma teraz twoje ubranie? Tamten koleś. Trzyma wszystkie moje rzeczy. Oddawaj mi swoje ubranie. Co? Niby czemu? Bo tak. Dawaj i nie pierdol, bo nie mam czasu. A kim ty w ogóle do cholery jesteś, żeby mi rozkazywać? Jestem twoim najgorszym koszmarem. Haha, nie boję się ciebie. Strach przychodzi dopiero w trakcie agonii moich ofiar, gdy zaciskając się na ich gardle wyłapuję w ciszy przynoszące mi ukojenie ostatnie błagalne jęki, po czym powoli tracącą nadzieję ofiarę dobijam, miażdżąc jej czaszkę i wycinając mieczem bijące jeszcze serce, którym upajam mą skażoną złem duszę pełną nienawiści i gniewu. Blefujesz. Nie zrobisz mi tego, prawda? Błagamy, powiedz, że tego nie zrobisz. Na pewno tego nie zrobisz. No cóż, nie byłbym tego taki pewien. Widzisz? Wystarczy odpowiednie podejście do ludzi. Ale to przecież nie jest moje ubranie, nie stękaj. Jak wrócimy na Akronę, to sobie najwyżej kupisz nowe. Te twoje poprzednie ubranie zajeżdżało śledziem, a te przynajmniej ładnie pachnie alkoholem. No ale co z tymi wszystkimi rzeczami, które tam miałem? No i ze złotem. Ze złotem powiadasz? No tak, miałem tam co prawda tylko trzydzieści sztuk złota, ale ciężko pracowałem, żeby je zdobyć. No i co z tego, że tylko trzydzieści?
Koleś, oddawaj rzeczy buraka. A to niby dlaczego? Przecież uczciwie je wygrałem. Nie pyskuj, tylko oddawaj. Nigdy w życiu. Nic ode mnie nie dostaniesz. Strach przychodzi dopiero w trakcie agonii moich ofiar, gdy słyszałem to już, ale jestem pewien, że blefujesz. Farmerowi może byś tak zrobił, ale nie mnie. Przecież nie zaatakujesz niepełnosprawnego. No cóż, nie byłbym tego taki pewien. Wilcza skóra nasączona orkowym potem, mikstura oślepiająca, mieszek z kamieniami duchowymi, orkowa maska. Skąd burak ma rzeczy mojego dziadka? Gdzie znalazłeś te wszystkie rzeczy? W Górniczej Dolinie. Ta maska zdążyła mi nawet uratować życie, ale opowiem ci to później. Idziemy po Stacha, pożegnamy się i wracamy do Khorinis. Ale złoto za fatygę to mi oddasz, co nie? Wypierdalać mi stąd. Nie upadłem na głowę, żeby dawać jakimś pedałkom w kieckach pięć tysięcy złotych monet. Nigdy byście tego długu nie spłacili. I co, Isajku? Dostałeś tą pożyczkę? Nie. I teraz nasz dziadziuś umrze. Nieprawda. Pożyje pewnie jeszcze z kilka godzin i dopiero wtedy umrze. Poza tym koszt pogrzebu też nie jest taki mały. Nie chcę, żeby dziadziuś umierał. To wszystko wina tej twojej przeklętej mikstury. Isajku, weź się w garść. I zjedz Snickersa, bo zaczynasz strasznie gwiazdorzyć.
Nie rycz, rozumiesz? Nie rycz mi tu!
Jeszcze jedno słowo i zostaniesz moim śmiertelnym wrogiem.
Wiesz co, Piotrusiu, chyba masz rację. Muszę wziąć się w garść i zjeść tego Snickersa. O, jesteś w końcu. Co tak długo? Ciężko było się pozbyć paladynów z górnego miasta. Musiałem im powiedzieć, że na placu rozdają piwo za darmo. Ale na placu przecież rozdają piwo za darmo. Serio? Dopiero teraz mi to mówisz? Zamknijcie się w końcu i słuchajcie planu. Paladyni, a w każdym razie Hagen nie mogą umrzeć. Ludziom wydałoby się to podejrzane i wszczęliby rewolucję, a jak co najwyżej wmówimy im, że kolaborowali z orkami i po prostu okażemy im łaskę i wsadzimy do więzienia. Ludzie pokochają naszą hojność. Dolan, słyszałeś plan, prawda? A jak wy chcecie przekonać Andrę, żeby współpracował? Przecież on uwierzy we wszystkie tłumaczenia Hagena, że to nieprawda. Mamy na to czas, coś się wymyśli. Nie pierdolcie, tylko wchodźcie do środka. Im szybciej zmienimy ustrój, tym lepiej. Potrzebujemy kasy z podatków na zbrojenie naszej orkowej armii.
W imię komunizmu skazuję was zdrajcy na dożywotnie pozbawienie wolności za kolaborację z wrogiem. Udacie się z nami albo was zabijemy. Jak można się śmiać w obliczu szansy utraty życia? Ingmar, przynieś proszę grubą Bertę. Trzeba pokazać się naszym gościom od jak najlepszej strony.
O kurwa!
O ja pierdolę, jak nie było w planach. Chodźcie za mną, musimy coś zrobić. F. Darmowa pizza dla każdego. Przyjdźcie natychmiast, bo za kilka sekund kończy się promocja. Pizza, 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 pizza.
Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker.
Andres zdrajco, jak mogłeś? Powiedz, ile ci zapłacili za pomoc. Brakowało mi dwadzieścia groszy na piwo. Wypuść mnie natychmiast. Masz w ogóle świadomość, co robisz? Tak. W tej chwili zarabiam dwadzieścia groszy na piwo. Teraz nie ma szans, żeby ktoś pokrzyżował nasze plany. Już niedługo będziemy kontrolować całą wyspę i nikt nie może już z tym nic zrobić. Ludzie wam tego nie popuszczą. Ludzi wystarczy do siebie przekonać. Ci debile staną po stronie tego, kto im więcej da, nawet jeśli da się im ich własne pieniądze. Boltan, ty też bierzesz w tym udział? Muszę, za coś trzeba żyć. Wypuść mnie, ja też ci mogę zapłacić. Przepraszam lordzie, ale oni dadzą mi więcej. Oni cię okradną, a potem ci dadzą twoje własne pieniądze, kretynie. Ważne, że dadzą. Zresztą mi też brakowało dwadzieścia groszy na piwo. Przecież na rynku piwo jest za darmo, kretyni.
Hej kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
Jestem Lord Hagen, królewski paladyn, wojownik w służbie Innosa.
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. <laughs> Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem.
W tej uroczystej chwili żegnam was miło, ciepło, serdecznie, gorąco, miło, gorąco, serdecznie, miło i ciepło. Świetnie się z wami współpracowało. Potrzebujemy więcej takich jak wy. Dzięki wam zrozumiałem, że Szczepan był dupkiem. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.
Lubię placki.
Dzięki chłopaki, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Może kiedyś wpadniemy na Boże Narodzenie czy coś takiego.
Polubiłem ich, pierwszy ich polubiłem. Zanim zobaczyłem ich po raz pierwszy, to już ich lubiłem.
Jak ty śmiać nie wypełnić zadanie i przyjść tu? Ty mieć ten generał na wyciągnięcie ręki. Dlaczego ty go nie zabić?
To nie moja wina. On jest taki słitaśny i w ogóle ja go kocham. A tak poza tym to ja chcę natychmiast uprawiać z nim ostry seks i...
Ty się ogarnąć. Najemnicy zaraz przyjść z wieści, czy Juliusz zabić farmer.
Mamy złe wieści. Juliusz poległ i nie wykonał zadania. Mamy jego zwłoki.
Juliusz zginąć? Być bardzo źle. Wy wnieść ciało tutaj. My mieć zapasowy plan.
Chwila, a co wy właściwie chcecie zrobić?
My połączyć wasza duszę w jedno ciało. Widocznie wy być za słabi oddzielnie. Najemnicy, wydać nasza ulepszona zabójca nowa broń. Lucyno, ty teraz przejąć także zadanie Juliusz i ty musieć zabić oba cele.
Nie obawiaj się o to. Zapewniam, że tym razem cię nie zawiedziemy.
Wydaje mi się, że ktoś nas obserwuje. No co ty nie powiesz? Eee, i co teraz robimy? Czekaj, zaraz coś wykombinuję. Drogie panie, co wy tutaj jeszcze robicie, podczas gdy wasi mężowie rżną panienki w burdelu? Drodzy panowie, czemu was nie ma jeszcze w burdelu? Przecież dzisiaj promocyjnie jebanko jest za darmo.
To było zajebiste, stary. Burak, chlać mi się zachciało. Skoczymy do karczmy na piwo? Ja stawiam. Czekajcie. Mieliśmy przecież pójść do Hagena pożyczyć okręt. Najwyżej pójdę po nich później. Ale z ciebie niezła laska. Ile bierzesz za obciąganie druta?
Wstrętny ryju, porąbany pierdolcu, wpierdzielę twój mózg.